Myślę, że bardzo pozytywny pod wieloma względami. Chodzi mi tutaj o moją sytuację z poprzednich lat, z poprzedniego sezonu. Po pierwszych doświadczeniach z Anwilem. Na całe szczęście, na całe szczęście drugie podejście okazało się właściwe, dobre i myślę, że wszyscy możemy być zadowoleni.
Że Anwil wrócił tam, gdzie jego miejsce i walczyliśmy, można powiedzieć, do końca sezonu o, o, o medale, także to jest jakby na, należyte, należyte miejsce.
It was a good one. We had a lot of ups and downs, but I think at the end, it didn't end the way we wanted it to end with the cherry on the top, but still there was a great group of guys. I had fun with them. Eight months working hard every day. I, I would say it was a successful season.
Generally, great season, great fans, and I will remember it.
Na pewno pozostaje niedosyt. Szkoda, że nie było medalu, aczkolwiek trzeba też się cieszyć z tego, co było dobre.
Na pewno bardzo trudny sezon dla mnie i, i kontuzje się trochę przy, przypałętało i na pewno ta końcówka sezonu też miała w moim, w moim wykonaniu wyglądać inaczej, ale z powodu tej, tej ręki było jak było, starałem się pomóc jak mogłem.
Good. I play with so great teammates, so except Kevin, it was nice team, you know.
When we uh, in the quarterfinals, when we beat Szczecin and go to the semi-final, it was really nice moment to know that we are uh, fighting for a medal.
No, bez dwóch zdań wygrana w Szczecinie w ćwierćfinałach, jak awansowaliśmy do półfinału. To jest moment, który, na który mocno pracowaliśmy i tak naprawdę cały sezon się przygotowaliśmy, żeby, żeby przejść ten, ten, ten etap.
Taka ulga po wejściu do tych półfinałów. Myślę, taka końcówka, gdzie, gdzie tak naprawdę zrobiliśmy swoje, tak dla mnie, że to był taki e, e, ważny moment. No, przejście do ćwierćfinału, bo jednak wszyscy mówią o ćwierćfinały, ćwierćfinały, a, a, a to jest duży krok.
For me, might be the first game against Rosa uh, that I hit the last shot. That I hit the last shot and uh, we came back uh, from the big deficit. That was probably the
Czwarty mecz przeciwko Rosie Radom, kiedy przed meczem sobie stałem ze znajomymi, rozmawiałem i nagle cała hala zaczęła skandować: Robert, wracaj do zdrowia.
Zrobiło mi się bardzo przyjemnie, chciałem za to serdecznie podziękować.
Wszystkie zwycięstwa w Hali Mistrzów, no to jest w sezonie zasadniczym. To jest niesamowita sprawa, jak, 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 jak można przed własną publicznością wygrać i, i wtedy człowiek e, czuje się, że wykonał dobrze swoją robotę i, i to go napędza do, do kolejnych wyzwań.
Na pewno, na pewno o, mecz z Stelmetem, bo po dwóch porażkach i czekania, żeby się sprawdzić w pełnym składzie przeciwko nich, czekaliśmy i dużo, dużo wiary po tym meczu dostaliśmy w siebie. Po prostu wierzyliśmy, że możemy grać z każdym.
When Kervin scored something.
Było bardzo fajnie, miło. Będę bardzo dobrze wspominał ten cały rok. Kibice od samego początku do końca byli wspaniali. Za to im bardzo serdecznie dziękuję. I żeby, mam taką nadzieję, że będą w przyszłości tak samo kibicować innym zawodnikom tutaj i w Anwilu, żeby dali z siebie wszystko na parkiecie, zawsze, zawsze to pomaga. Dziękujemy.
Raz było dobrze, raz było źle w naszej grze. Wiadomo, w domu nie przegraliśmy do playoffów, ale, ale w końcu jak przegraliśmy w tym domu, to, to kibice byli po naszej stronie, tak? To się rzadko zdarza, bo, bo mówię, grałem w wielu klubach i wiem, że jak się w domu przegrywa, a, a powinno się wygrać, to różnie, różnie kibice reagują. A, a to była fenomenalna postawa z ich strony i, i, i to, że stali za nami murem. Więc to naprawdę jest y, świetna rzecz.
To była niezwykła przyjemność e, grać dla, dla, dla Was.
They were great all the season, and thanks to all the fans that are supporting us through the whole season, even bad and good moments.
No, wspierali nas w każdym, w każdym momencie. Ja to na przykład no, odczuwałem gdzieś tam specjalnie na swojej skórze, gdzie, gdzie po prostu skandowali moje imię, nazwisko, także dla mnie to super sprawa i chciałem podziękować jeszcze raz.
Nieważne czy mecz ze Stelmetem, czy ze Startem Lublin, hala była praktycznie pełna w każdym spotkaniu i za to chciałem serdecznie podziękować.
Our fans are really special, very loyal. Because after the game, even we lost the, the, the bronze medal opportunity, they still were there at three in the morning waiting for us to get back to, to thank us for the season. I want to say thank you. Dzięki bardzo.
I uważam, że to, co ludzie mówią, że w Gryfii w ostatnim meczu o brąz było piekło, to nie wiedzą jeszcze, co jest naprawdę, co to jest piekło i jaka potrafi być świetna atmosfera u nas w Hali Mistrzów. Także dziękuję Wam za cały sezon. Mega nas wspieraliście i, i w domu, i na wyjeździe i liczę na powtórkę w przyszłym roku.
Yeah, thanks for the season and for support.
Uh, probably when we try to try to convince, convince Igor to have on, on a Christmas day off.
Mieliśmy mieć dłuższą święta, dłuższe święta, dłuższą przerwę świąteczną i mieliśmy taki deal z trenerem, że rzucamy z połowy, jak ktoś trafi z zawodników, to mamy wolne.
A jak trafią trenerzy, to jest trening. No i chyba z tego co pamiętam, to Fiedia trafił z połowy, wszyscy się cieszą. I podszedł Grzesiu, który nie trafił ani jednego rzutu z połowy przez cały sezon.
No i niestety asystent Grzegorz trafił.
Uh, the third coach, Grzegorz, he hit it. So then on one side it was sad, but on the other side was actually pretty fun.
I wtedy byliśmy bardzo źli, ale zrobiło się z tego, e, myślę, takie śmieszna anegdota, przez która się tam gdzieś ciągnie przez cały sezon i jak trzeba coś powiedzieć, no to wszyscy wracają do słynnego rzutu Grzesia z połowy.
Także pozbawił nas dłuższych świąt i, i spędzania fajnego czasu z rodzinami. Ale nie mamy mu tego za złe.
Nie do końca śmieszny, ale bardzo zabawny albo powiedziałbym wręcz tragiczny. Jak nasz wspaniały media manager miał klątwę wyjazdu przełamać, pojechał na mecz z Treflem, który był naprawdę tak słaby, a jednak udało się przegrać nawet tam z naszym media managerem. Także to było dosyć zabawne z punktu widzenia teraz. <laughs>
Funniest moment of the season. Uh, wait, I don't know. Stop. Stop.
No i takich pytań miało nie być, nie no.
Trzeci mecz yy, przeciwko Rosie Radom. Czwarty mecz, przepraszam, skasujemy.
Fedia to jest e, z, zawodnik, który najgłośniej chrapie chyba z, z całej drużyny. Oprócz tego to jest chyba e, bardzo, bardzo, bardzo silny człowiek. W ogóle si- siłownia to jest jego chyba e, miejsce, którego nigdy nie widział.
Uh, it was a great season, not only for me, the team. It was a good result in the end. A little bit. No chodź, to zrobimy jeszcze razem.
The most pleasure.
When we finish.
Funniest uh, thing in the season was uh, when I meet you, because it was really fun to meet the, the guy from Włocławek who lives here, who was explaining me everything here.
Nie mam tak, takiego podziału. To jest to, co powiedziałem, każdy wygrany.
Marcin.
Kurde. Dobra, drugi mecz.
Ja chodziłem, on chodził tylko mi towarzyszyć, ja na siłownię robiłem, on siedział koło mnie, także był moim motywatorem.
No. No.
Najlepszy moment sezonu prywatny, no to ciężko, no taki jakiś...
Cool. Do zobaczenia. Najzabawniejszy moment sezonu. Nie wiem, to musimy jeszcze raz, bo czekaj, zapytam się, bo się śmialiśmy.
No, no.
No.
I'm too now with my hair.
Kiedy Danilo do nas dołączył, wtedy mieliśmy małego zwierzaczka w zespole.
Że był to dobry sezon.
Coś więcej?
Bardzo dobry.
Jak przyszedłeś do Anwilu, zarządziłeś half-court shooting contest przed każdym meczem. Ile razy wygrałeś?
Tylko dwa niestety. Kurde, nie udało się w tym roku zarobić.
To ile?
Tylko dwa razy.
A ile razy zarobić? Ile zarobić?
A tam. Drobiazgi. Na waciki jest.
A kto wygrał najczęściej?
Chyba Rusyn. Pieniądze poszły z Polski, także niestety nie będą. Gospodarka polska nie, nie ucieszy się z tego.